Okres dzieciństwa nie trwa od momentu narodzin do chwili osiągnięcia pewnego wieku. Nie jest tak, że dziecko dorasta i odkłada na bok swoje dziecięce sprawy. Dzieciństwo to królestwo, w którym nikt nie umiera. Ogólnie moje dzieciństwo zaczęło się, które dalej trwa, w szpitalu w Białogardzie. Wszyscy mówili mi, że byłam taka grzeczna, nie płakałam, chociaż byłam tak czerwona i brudna i obs... że nie pytajcie, nie pytajcie. W momencie, kiedy byłam jeszcze mała, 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 ubierali mnie jak dziewczynkę, bo później to się zmieniło, ale to zaraz o tym opowiem. No i w pewnym wieku zaczęłam się już buntować, co trwa chyba do dzisiaj. Jako dziecko bar- byłam bar- już w pewnym momencie dojrzałam do wieku, w którym byłam bardzo niegrzeczna. Wyzywałam, biłam wszystkich, rzucałam wszystkim, co wpadnie mi w ręce i praktycznie nikogo nie lubiłam. Ogólnie mieszkałam na ulicy, w której było bardzo dużo wandali. Kolegowałam się z nimi, dlatego właśnie byłam buntownikiem. By, byli moimi ziomeczkami i teraz przechodząc przez miasto mam taki multum. Siema staro, siema ziomek. I między innymi właśnie tak to wygląda. Bardzo dużo wtedy chłopaków się we mnie kochało, a ja nie wyobrażałam sobie być żadnym innym chłopakiem, ponieważ ja byłam tak jakby chłopakiem. Tylko po prostu miałam... Nie, cycków też nie miałam. Ale miałam tam, tam co chłopaki. Nie będę dalej mówić. W sumie, gdybym była z jakimś chłopakiem, gdybym była którymś z nich, miałabym teraz taki szacun na dzielni, że tak głowa mała. Bym jarała zioło. Ten bym tam wciągała kreski. Jarałabym, piła. Tak, dobra, że jestem tu, gdzie jestem, że mam średnią cztery zero. Później nastał okres podstawówki. W jeden trzy byłam bardzo, jakby to... Chciałam być taka jak wszyscy. Chociaż nigdy mi to nie wychodziło, bo że najpierw byłam chłopcem, co też bardzo mało osób mnie lubiło ze względu na to, że zachowywałam się jak chłopak, ubierałam się jak chłopak i ogólnie byłam jak chłopiec. Próbowałam być y, pupilkiem nauczycieli, chociaż to mi też nie wychodziło, bo Natalia, która siedzi teraz przed kamerą, bardzo mnie denerwowała i bardzo jej nienawidziłam i nie wiem, jakim cudem się z nią teraz tutaj siedzę, to jest w ogóle niepojęte. Generalnie wyglądało to tak, że wszystkich wyzywałam, wszystkich biłam, wszystkich wszystkim rzucałam. Któregoś razu na języku polskim, to było chyba w podstawówce w jeden trzy, Pani nagle gdzieś wyszła, a ja wzięłam, odkręciłam długopis, zaśliniłam jakąś kartkę i po prostu plułam z rurek w inną koleżankę, która siedziała za mną. Oczywiście też byłam taka trochę ciota, więc powiedziałam, tylko nie mówcie pani, proszę, nie mówcie pani. A ta mądra Natalia inaczej, która siedzi teraz za tą kamerą, oczywiście co zrobiła? Proszę pani, a to Karolina strzelała z rurek w Natalię, naprawdę. To Karolina, naprawdę, proszę pani, Kornelia pani potwierdzi, to Karolina. I między innymi właśnie tak to wyglądało.
Ale aż tak nie było. Nie, no tylko powiedziałam, że to ty.
Kłamie. Gdy już byłam w klasie czwartej, niezależnie od tego, co się stało, niezależnie od tego, co się stało, czy to było oplucie kogoś, czy to było, nie wiem, zbicie kogoś, chociaż ja akurat to często robiłam, to oczywiście czyja to była wina? Karolina. To wszystko wina Karoliny. Karolina. To Karolina. To Karolina. To tylko i wyłącznie Karolina. To pani pedagog. No i między innymi tak to wyglądało. Później się trochę unormowało, bo zaczęłam się kolegować z dziewczynami z klasy, chociaż nadal nie kolegowałam się z tą, co tam siedzi. No i nadszedł czas moich urodzin. Zaprosiłam prawie całą klasę, gdzie przyszło może pięć osób, może sześć. Bo oczywiście nikt mnie nie lubił, chociaż ci, co przyszli, również mnie nie lubili i ja ich też nie lubiłam, tylko po prostu nie chciałam spędzać tych urodzin sama. No i jedną z osób, które zaprosiłam, była właśnie ona. To nie był dobry pomysł. Ja ogólnie miałam domek na drzewie, który zbudował mi tata. Yy, więc powiedziałam, już niektórzy pojechali, została tylko ona i inna nasza koleżanka. No i poszliśmy na... Nie, dwie zostały, czyli razem było nas cztery. No i poszliśmy na ten domek na drzewie. A że ten domek na drzewie był już trochę stary, chyba nie było tam drabiny, z tego co pamiętam, no to ja na ten domek weszłam jako pierwsza. Ogólnie to później szybko z niego zeszłam, ale Natalka chciała być tak, taki kozak i też weszła na ten domek. Nie potrafiła wtedy z niego zejść, kazała nam dzwonić po straż pożarną, żeby ściągnęli ją z tego drzewa. To było totalnie głupie, bo znajdowaliśmy się w, las, w lesie. No i jak siedziała tam, już prawie płakała. Ja, ze względu na to, że jej nie lubiłam, zaczęłam rzucać ją szyszkami. Tak ją rzucałam szyszkami, że jeszcze gorzej płakała. A oni tam siedzieli, udawali, że też ją rzucają, a tak naprawdę prosili mnie, żebym się uspokoiła. No i w końcu zeszła. Nie pamiętam już, jak to zrobiła. Pewnie tak naprawdę spadła z ośmiu metrów i dlatego teraz jest taka nadszarpnięta.
Dobra, nie rób ze mnie cioty, dobra?
Jest ciotą, jest.
Zeszłam sama.
Kłamie! No. I właśnie tak to wyglądało. Już jak poszłam do gimnazjum, to sytuacja już całkowicie się unormowała. Trafiłam do klasy z ludźmi, których praktycznie nie znam, nie znałam, bo chyba trzy czy cztery osoby były z poprzed- mojej poprzedniej klasy.
No i w pierwszej klasie byłam też taka już jeszcze buntowniczka, buntowałam się, byłam okropna, wszystkich dalej wyzywałam, chociaż już mniej biłam, bo miałam trochę starszego chłopaka w mojej klasie, którego nie lubiłam i trochę się go bałam, był taki bardziej, jakby to powiedzieć, kozak. No i w pierwszej klasie byłam jaka byłam, ledwo zdałam, ale to już chyba nie będę o tym mówić. W drugiej klasie natomiast y, już byłam taka trochę bardziej ogarnięta, starałam się mieć średnią trzy zero. Ale udało mi się zdobyć. Ty, nawet średniej trzy zero nie miałam. Dobra, potnijmy to. No i e, zaczęłam kolegować się z dziewczynami z innych klas, takie jak na przykład te dwie, co tutaj siedzą. Nie to, że są jakieś mądrzejsze ode mnie czy coś. Po prostu się zaczęłam z nimi kolegować. Zaczęłam też kolegować się z chłopakami, chociaż całe moje życie polega tylko i wyłącznie na chłopakach. Nie to, że ich kocham czy coś, tylko po prostu się z nimi kolegowałam, bo sama jestem taka trochę jak chłopak. Wcale nie chodzę w brata ciuchach. Wcale, a wcale. Jedyne co... Nie, ty. Nie mam dzisiaj nic na sobie brata, także jest jakiś plus. W trzeciej klasie, teraz aktualnie, w której jestem, kończę, zostałam przewodniczącą. Zostałam przewodniczącą. Mam zamiar dobić średnią cztery zero i chyba mi się to uda, jeżeli poprawię tą geografię, której naprawdę nienawidzę. Jeżeli pani to ogląda, to bardzo panią przepraszam. Ale naprawdę, naprawdę, bardzo panią przepraszam. No i ogólnie tak wyglądało moje dzieciństwo. Pewnie powstawiam jeszcze parę zdjęć, żeby bardziej to urealnić. Jeżeli podobał Wam się dzisiejszy filmik, możecie dać łapkę w górę, zasubskrybować i wyrazić swoją opinię w komentarzach. I jeżeli macie taką ochotę, wcale Wam nie każę, tylko grzecznie proszę, tak jak na dziewczynkę przystało, żeby trochę wypromować mój kanał. Do zobaczenia w następnym odcinku. Powiedziałam to jak gówno.